Witam tych, którzy zechcą wysłuchać tych kilka zdań mających na celu zachęcenia do przeczytania powieści, którą ja sam przeczytałem no bardzo, bardzo wiele, bardzo <laughs> dawno temu, wiele lat temu. Tytuł Pomocnik. Autor Bernard Malamud. Amerykański pisarz żydowskiego pochodzenia, urodzonego na Brooklynie w tysiąc dziewięćset czternastym roku. W tym samym czasie pojawiło się na świecie wielu wspaniałych amerykańskich pisarzy, między innymi Saul Bellow, czy, czy, czy Saroyan, Erskine Caldwell, czy też Tennessee Williams, autor głośnej sztuki Kotka na gorącym blaszanym dachu, granej chyba na scenach całego świata. Te dygresje same przychodzą do głowy, ale muszę się od nich powstrzymać, bo to by do niczego nie, nie prowadziło. A więc Pomocnik. Powieść, która osadziła się we mnie na zawsze. Pozostawiła to jakieś szczególne, magiczne piętno. Po raz pierwszy przeczytałem ją w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w doskonałym tłumaczeniu Bronisława Zielińskiego, które również był tłumaczem jeszcze jednego z tych tuzów amerykańskiej, amerykańskiej literatury, mianowicie Ernesta Hemingwaya. Miejsce akcji to Brooklyn, najbiedniejsza dzielnica Nowego Jorku. Bohater Morris Bober, żydowski sklepikarz. Prowadzi on mały sklep kolonialny, chylący się do upadłości. Każdy dzień dla Bobera jest walką o przetrwanie. Handel idzie coraz gorzej. Sklep przegrywa z nowoczesnymi supersamami, które się wtedy pojawiły w Stanach, zaś on sam nie potrafi przystosować się do nowych realiów. W dodatku wciąż spadają na niego, na niego jakieś nieszczęścia, kolejne, kolejne, wciąż nowe, coś się dzieje złego z nim.
Lecz oto, przypomina on biblijnego Hioba albo Syzyfa, który, prawda, wspina się, spada i tak dalej, i tak dalej. Lecz oto zjawia się nieoczekiwanie Frank Alpine, włoski emigrant, który, od którego, od, od, który, który wszystko zmienia w życiu, w życiu Bobera. Także nie będę streszczał powieści, bo to nie ma sensu. Więc yy, chciałbym, teraz bardzo trudno mi jest opowiedzieć słowami coś, co jest nie do opowiedzenia. Mianowicie to jest e, pewna... Kiedy, kiedy czytałem, bo, kiedy czytałem Pomocnika, wyobraziłem sobie, że nad, tą, nad tym kwartałem ulic, gdzie dzieje się akcja, jest jakaś wielka, unosi się jakaś wielka lampa naftowa i z niej stoczy, z niej sączy się żółte światło, które, które oświetla ten, tą, tą, ten, tą getto w getcie, w nowojorskim getcie. To jest jakiś taki mikroświat. I teraz nasuwa, nasuwa się malarskość tej prozy. Przypomina się odwa, obraz Edwarda Hoppera, Nocne Marki, albo też znany jako Ćmy Barowe, który jest no, egzemplifikacją tego, co się dzieje w powieści, a więc takiego marazmu, potem, po, po, pozornego bezruchu i no tego wszystkiego, prawda, tego niedziania się. Tymczasem, aha, no więc <laughs> będę to upraszczał bardzo. Klientami sklepiku jest, między innymi jest Polka, która jest antysemitką. Przychodzi co dnia, kupuje jedną bułeczkę za pół pensa i, i tak wygląda na to, że ona oczekuje upadłości tego sklepiku i samego, i sam, upad, samego, klęski samego Bobera.
I, i teraz właśnie jest rzecz nie, nie do opowiedzenia. Ja sobie wyobrażam, do, do, że do tego sklepiku, w tym właśnie oświetleniu tej, tej lampy, wielkiej lampy naftowej, wędrują bohaterowie innych opowiadań i, i powieści Malamuda. A więc jest to malarz Fidelman, który jest były malarz Fidelman, jak go nazywa Mala, Mala, Ma, Malamud, czy też bohaterowie zbioru opowiadań Malamuda Idioci mają pierwszeństwo. Z kolei inni bohaterowie to e, był zbiór opowiadań, nie wiem czy przetłumaczony na polski, Magic Barrel, e, magiczna beczułka. Wszyscy ci ludzie w takim, no, prze, przemykają do tego sklepiku i gdzieś znikają po, po drugiej stronie drzwi, gdzieś na zapleczu. <clears throat> Tymczasem dzieje się miłość pomiędzy Frankiem Alpino a córką, a córką Bobera iskrzy, no, mówiąc dzisiejszym językiem. Kochają się. No, kończy się to oczywiście tym, no nie oczywiście, no ale kończy się tym, że Frank Alpine daje się obrzezać i staje się Żydem. No to jest tylko intryga, bardzo, bardzo, e, bardzo uboga wobec tego, co się dzieje między słowami, co się dzieje między zdaniami. I to jest nie do opowiedzenia, to tylko ktoś, kto przeczyta tą powieść, do czego bardzo zachęcam, to zrozumie, o co chodzi.